Black Friday, Cyber Monday czy ogólnie Black Week na AliExpress to takie przedłużenie promocji z 11 listopada. A ten odcinek możecie potraktować jako kontynuację trzech poprzednich, gdzie rozmawiamy o dobrych gadżetach wartych polecenia w swojej kategorii cenowej. Tak samo jak i wtedy, to i teraz przygotowałem dla Was całą listę kuponów, którą będę aktualizował w trakcie trwania promocji. Link do tej listy znajdziecie w opisie i mam dla Was także swój własny kupon BOJAR4, który daje $4 zniżki za zamówienie powyżej $5. Kupon jest dla nowych użytkowników na pierwsze zamówienie, ale jeśli macie już konto, to na przykład możecie założyć na kogoś z rodziny. A teraz porozmawiajmy o gadżetach. Gadżety do samochodu. Na rynku mamy ogromny wybór transmiterów Bluetooth. Większość jest po prostu kiepska, albo zrywa połączenie, albo mają dużo szumów. Ale chciałem pokazać Wam dwa, które ja testowałem i są godne polecenia. Pierwszy to klasyka Xiaomi Roidmi 3S. Wygląda jak standardowa, dwuportowa ładowarka samochodowa, ale to bardzo dobry transmiter FM. Przesyła dobrej jakości dźwięk i ma stabilne połączenie. Jak przystało na Xiaomi, posiada dedykowaną aplikację na smartfony, w której zmienimy wszelkie ustawienia. Transmiter Baseus, ten już Wam pokazywałem, do tej pory używam i polecam. Jest tani, ma dobrą jakość przesyłanego dźwięku. Również posiada dwa porty USB. W odróżnieniu od propozycji Xiaomi, to ten ma wbudowany mikrofon do rozmów jako zestaw głośno mówiący. Posiada również jeden przycisk oraz pokrętło, którym możemy odebrać przychodzące połączenia czy zmienić odtwarzany utwór bez sięgania po telefon. A na koniec posiada wyświetlacz, który pokazuje napięcie akumulatora. Ale finalnie, którego z tych dwóch transmiterów byście nie wybrali, to będziecie zadowoleni. Nietypowy powerbank, który poza ładowaniem baterii w telefonie jest w stanie pomóc nam w odpaleniu samochodu. Jump Starter pozwala na rozruch pojazdu, a także ładowanie urządzeń w każdym momencie podczas jazdy. Sprzęt ma pojemność 12 000 mAh, a do zestawu dołączone są kable rozruchowe. Idzie zima i wielu z nas może zaskoczyć z rana rozładowany akumulator. Ten mały gadżet może ożywić silniki benzynowe o pojemności do 4 litrów i silników diesla do 2,5 litra. Na przodzie mamy jeszcze latarkę, która będzie przydatna po zmierzchu. Warte uwagi są tutaj dwa bliźniacze powerbanki. Bez zaskoczenia jeden od Xiaomi i jeden od Baseus. Do obu wrzucę Wam linki w opisie. To urządzenie wyglądające jak wielka kłódka to tak naprawdę przenośna elektryczna pompka od Xiaomi. Napompuje koło roweru, piłkę czy oponę samochodu gdziekolwiek się znajdziesz. Posiada wbudowany akumulator, więc możesz zabrać ją ze sobą wszędzie. Już wiele testów na YouTubie pokazało, że będzie to bardzo przydatny sprzęt w awaryjnych sytuacjach i nie ma problemu z napompowaniem koła w samochodzie. Jest również bardzo prosta w użyciu. Na urządzeniu ustawiamy ciśnienie, do jakiego chcemy napompować dany przedmiot, podpinamy wentyl i naciskamy przycisk.
Głośniki bezprzewodowe. Xiaomi Mifa A10+. Nie pomylcie z podobnie wyglądającym głośnikiem znanym już od kilku lat. To jest nowsza, większa i ulepszona wersja. Poza zwiększonym rozmiarem mamy tutaj dwa razy większą moc 20 W oraz to, czego nie było, czyli dwie pasywne membrany wspomagające niskie brzmienia. Głośnik jest wodoodporny, możemy podłączyć dwa takie same, aby grały ze sobą w stereo. A jeśli kogoś odrzuca krzykliwe graffiti, to spokojnie jest dostępny również także w kolorze czerwonym. Teraz troszkę droższy głośnik Tronsmart o wdzięcznej nazwie Mega Pro. Trochę już go testuję i ogólnie głośnik robi bardzo dobre wrażenie. Jest ciężki, solidnie wykonany, odporny na zachlapania. Posiada NFC, więc jest bardzo wygodny w użytkowaniu. Wystarczy zbliżyć telefon, aby go połączyć. Na górze dotykowy panel do sterowania. Wiem, że jest to niereprezentatywny test, ale posłuchajcie, jak gra. Oczywiście nie usłyszycie tego co ja, ale musicie uwierzyć mi na słowo. Ogólnie głośnik gra dobrze i czysto, ale moim zdaniem trochę brakuje mu basu, a wiem, że jest to dla wielu głównym czynnikiem przy wyborze głośnika. Na górze mamy przycisk equalizera, który zmienia ustawienia dźwięku, ale niestety elektroniką nie oszukamy fizyki głośnika. Żebyście mnie dobrze zrozumieli, ogólnie głośnik gra dobrze, ale tak mógłby mieć delikatnie więcej niższych tonów. Jeśli sam chcesz przetestować ten głośnik, to mam dla Ciebie dobrą wiadomość, bo jest on do wygrania w konkursie. Wystarczy, że polubisz ten film, zasubskrybujesz kanał oraz napiszesz dowolny komentarz. Ja wybiorę taki, który spodoba mi się najbardziej i zwycięzcę opublikuję jako story na moim Instagramie, ale mam jeden warunek, tutaj żeby komentarz brał udział w konkursie, to musi mieć co najmniej 10 polubień. Powodzenia! Słuchawki bezprzewodowe. W poprzednich zestawieniach mówiłem o słuchawkach dousznych, a dzisiaj zaproponuję Wam jedne nauszne. Anker Soundcore Q20 z polskiego magazynu. Moim zdaniem są to najtańsze słuchawki z aktywnym wygłuszaniem hałasu, które są godne polecenia. Na promocji z kuponami będzie można je wyrwać za około 175 zł, a kupony na aktualnie trwającą promocję Black Friday znajdziecie w arkuszu, do którego prowadzi link w opisie.
Wbudowany mikrofon zapewnia komfortowy poziom rozmów. Te słuchawki oczywiście nie mogą się równać z flagowcami Sony za ponad 1000 zł, ale jak mówiłem, to będą najlepsze z najtańszych słuchawek, które posiadają aktywne wytłumianie hałasów. Drukarki 3D. Bardzo popularna drukarka Creality Ender 3X. Jest to świetna propozycja dla początkujących, bo otrzymujemy już porządny sprzęt, który nie kosztuje grubych tysiąców. Ogromnym plusem jest brak konieczności skomplikowanej kalibracji czy samodzielnego wprowadzania poprawek. Drukarka działa od razu po złożeniu. Model ten znakomicie sprawdzi się do szybkiego i niedrogiego drukowania detali trójwymiarowych. Urządzenie wyposażone jest w szereg rozwiązań ułatwiających pracę, takich jak stół roboczy z możliwością podgrzewania, dysze z aktywnym systemem chłodzenia czy automatyczną opcję wznowienia wydruku po odcięciu zasilania. Jeżeli chcesz spróbować tej technologii, to taka tania drukarka będzie najlepszym wyborem na start. Teraz na promocji będzie do kupienia z wysyłką z czeskiego magazynu. Można się jeszcze pokusić o $20 droższą i delikatnie ulepszoną wersję Pro. Masażery. Ostatnio coraz większą popularnością cieszą się takie pistoletowe masażery. Jednym z nich jest Xiaomi Younmile, ale zaskoczę Was, Xiaomi nie polecam. Tak, to jest dobry masażer i nie ma w nim nic złego, ale za połowę ceny możemy kupić równie dobrą alternatywę. Takie masażery świetnie spisują się do rozluźnienia mięśni po ciężkim treningu. Wbudowany akumulator zapewnia, że nie będziemy musieli męczyć się z kablami. W zestawie otrzymujemy multum końcówek do różnych partii ciała. Taki masażer to naprawdę świetna sprawa. Polecam jako pomysł na prezent dla waszej drugiej połówki, żebyście mogli później sami korzystać. W ostatnich odcinkach mówiłem Wam o TV Boxach, a teraz będzie o ciekawym gadżecie do tych sprzętów. Jest to oświetlenie Ambilight do telewizorów, który daje niesamowity efekt i zwiększa imersję odbieranych mediów. Tylko ostrzegam, że wymagany jest Android TV, czy to wgrany jako system telewizora, czy ten w TV Boxie. Instalacja zajmuje około godzinę, żeby ustawić sterownik, aby zapalał odpowiednie diody, ale warto poświęcić ten czas. Polecam Wam zobaczyć na aukcji w feedbackach, jak to wygląda na żywo. Obecnie bardzo na czasie są pulsoksymetry, czyli urządzenia do pomiaru saturacji krwi. Są to bardzo przydatne gadżety dla pacjentów objawowych. Na Ali możemy je kupić już za około $5 z wysyłką z polskiego magazynu, a z kuponem BOJAR4 będzie to tylko $1 przy założeniu nowego konta. Uważajcie, bo na Allegro sprzedały się takich tysiące, ale wysyłane z Chin. Podoba Ci się ten format, to polecam zobaczyć poprzednie filmy, które przygotowałem na 11 listopada. 1, 2, 3. Znajdziesz tam więcej ciekawych gadżetów godnych polecenia w swojej kategorii cenowej i mimo że ten odcinek był przygotowany na 11 listopada, to dalej jest aktualny. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć!